Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania z cudownego lasu. Wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś po lesie chodzę boso, jak zresztą od dłuższego czasu. I chciałam powiedzieć o uziemianiu. Co to właściwie jest to uziemianie i skąd się wzięło? Uziemianie wymyślił facet od kablówki, Clinton Ober. I na początku się z niego śmiali, że co może wiedzieć nie lekarz, tylko facet od kablówki. Okazało się, że może bardzo dużo, ponieważ on odkrył, że ludzie generalnie są izolowani od podłoża, izolowani od ziemi. Co to oznacza, że jeżeli chodzimy w butach, no to mamy wkładki, mamy plastik i nasze ładunki elektryczne w ciele nie rozchodzą się w odpowiedni sposób. Znała już to medycyna chińska, która rzeczywiście mówi, że w stopach mamy końcówki zakończeń nerwowych właściwie wszystkich organów i chodzenie boso wiele daje. Teraz już dostrzega się wartość tego i chociażby mówi się o tym, że dzieci chore, zaburzone, które mają pewnego rodzaju dysfunkcje, na przykład chodzą boso po ścieżkach sensorycznych. Jakie zatem zalety są z chodzenia boso? Chodzenie boso zmniejsza stan zapalny o osiemdziesiąt procent. Redukuje chroniczny ból, polepsza sen, dodaje energii, obniża poziom stresu, stabilizuje rytm biologiczny całego organizmu, Roz-, rozrzedza krew, co powoduje zmniejszenie ciśnienia krwi. Usuwa napięcia mięśniowe, minimalizuje objawy hormonalne i menstrualne, przyspiesza procesy gojenia i zatrzymuje wolne rodniki. Zatem, jeżeli chcesz być zdrowa, chcesz być zdrowy, to wystarczy, że pół godziny będziesz chodził boso. Boso po ziemi, boso po trawie, boso, żeby złapać kontakt z ziemią. I dla mnie to, co jest najważniejsze, to to, że to wszystko jest za darmo. To wszystko można mieć na wyciągnięcie ręki. My czasami E, oczekujemy, że weźmiemy cudowną tabletkę i będziemy mieli lepsze ciśnienie krwi. Weźmiemy cudowną tabletkę i polepszy nam się, zmniejszy nam się poziom stresu. A to wszystko, co niesie uziemianie, mamy po prostu za darmo. Tylko wystarczy chcieć, wystarczy wyjść i pół godziny pochodzić sobie boso. Życzę Wam miłego dnia.